Jedziemy, basket!
Survive the shots or die, nigga. Die, nigga. Die, nigga. Die.
No, uważam, że graliśmy dobrze, dobrze skoncentrowani. Zespół z Gniezna grał tylko siedmioma zawodnikami, to może dlatego dawali nam rzucać z czystych pozycji, zacieśniali środek. Ale my od początku wiedzieliśmy, że to jest mecz o baraż i nie, nie odpuścimy tego meczu i myślę, że zadania trenera spełniliśmy w stu procentach.
Dziewięć zwycięstw z rzędu, Łukasz. No, trzeba kontynuować tą, tą zwycięską pasę i potwierdzić wysoką formę, jaką prezentujecie obecnie w, w barażach, prawda? I powrócić do drugiej ligi.
Tak, tak, no przed nami jeden z cięższych meczów, chociaż już o pietruszkę tak naprawdę z Tarnowią, tam też byśmy chcieli pokazać klasę, bo jednak wynik pójdzie w świat i przed nami są bardzo ciężkie zespoły, nawet nie znamy ich, nie graliśmy nigdy z nimi. Nie wiem, no myślę, że jeszcze czeka nas duża praca przed barażami.
Właśnie, miejsce basketu chyba, Łukasz, nie na parkietach trzeciej ligi, tylko tam, gdzie byliście wcześniej na parkietach drugoligowych.
No zgodzę się z tobą, w tamtym roku zabrakło bardzo niewiele do pozostania i praktycznie jeden mecz, a przegraliśmy ze cztery mecze jednym punktem. I naprawdę nasze miejsce jest w trzeciej, w drugiej lidze, publiczność dopisuje, naprawdę wspaniała atmosfera, frekwencja zawsze, no należy nam się to miejsce.